Już wyłączę.
Ale samo to możesz zrobić potem na miejscu.
No, to muszę go. Dobra, idziemy. Bo tam znowu jakiś pamper stoi. <clears throat> O, jakie ładne tancerki. Baletnice. Baletnice czy tancerki? Tancerki. O, idziemy dalej. I tutaj mamy jakiegoś kaplera. A, kapler. Kapler to jest. To ładny kapler. Pomnik, to wszystko jest napisane. O nim ma to jakiś astronauta chyba. <laughs> Czekaj, będę musiał... Co zaglądasz mu?
No to patrzysz. <laughs> Jak jest z góry, to stało, może coś zobaczyć.
Co, widać coś?
No.
<laughs> Kuku. Właśnie wyjeżdżamy z Żagania do Żar, bo tu nam pociąg uciekł i jedziemy przez wojsko. Tu mamy generał Stanisław Maczek. Tu mamy jakieś amerykańskie czołgi. Jakiś Amerykan. Tu, a, a, a ta już, już gdzieś tam włazi do czołgu. Uważaj, bo to nie sto dwa.
Ale lufa jest za wysoko.
<laughs> Ale stoi mu lufa, nie? Tutaj mamy pancerniaki. Tutaj mamy następny czołg. Z tych nowszych chyba. Z lufą.
I tu mamy następny czołg z lufą. I to jest numer taktyczny jakiś tam. Nie wiem, co to za numer. I tu idziemy. Tu piękny. I to jest przed, przed trzydziestą czwartą Brygadą Kawalerii Pancernej. Piękne to jest. Szukamy Romki. Jest tutaj. Myślałem, że już aparat wyciągłaś. Zbliżenie. Co taka smutna jesteś? O, teraz tak. Jesteśmy w Żarach. Dojechaliśmy do Żar. I za czym patrzysz?
siedem złotych kosztuje bilet na rower.
siedem złotych. No, jesteśmy w Żarach. Jechaliśmy z Żagania do Żar. Jesteśmy na dworcu. A tam jest chyba wyjście, ale nie będziemy wychodzić. Chociaż pójdziemy, zobaczymy. No. Romka szuka biletu. Znaczy szuka ceny na bilet, a my idziemy. O, jesteśmy na peronie. Ale że mamy jeszcze ponad godzinę czasu, to idziemy sobie. I co, dojrzałaś? Bilet.
Piszę tylko trzeba widzieć. Ja nie widzę. Bilety miesięczne.
Ale to jest do... Ale o, tu mamy żarskiego skrzypka Jerzy Filip Telemann.
Przykładowe ceny.
Tu mamy starówkę, która będzie odbudowywana. A Romka już poszła patrzeć na te, a my mamy starówkę. Tam mamy wielkanocnego zajączka. Bardzo ładny. Tu mamy ratusz.
A tu mamy piękną fontannę, w której jak się jakby ze szkła była. Tak, słychać ten szum wody. O, ro-
Tam kameruj ten pałac.
Romce się zimno zrobiło. A tu Romka mówi, że gdzieś jest jakiś pałac. Idziemy, zobaczymy. Aha, no jest to. Faktycznie ten stary pałac. Bardzo zniszczony. Bardzo zniszczony. Nawet widać, że wieża jest bardzo zniszczona. W ogóle całe. Ale tu wejście było na pewno piękne za życia. A teraz to już nic. No i wracamy z powrotem na rynek. A Romka przypina rękawy, bo zimno jej. Zmarzłaś? Mamy cały czas ratusz, tylko że z boku i od tyłu, z tylnej strony ratusza jest studnia historyczna. Jest studnia z wiadrem, a na wiadrze jest herb Żar. Herb Żar, a na studni jest bazyliszek. Jest bazyliszek, o którym jest historia.
Znaczy legenda o bazyliszku jest tutaj, tylko że nie przeczytamy tego, tylko trzeba zdjęcie zrobić i powiększyć później. I właśnie Romka robi zdjęcie. Później będziemy czytać historię bazyliszka, który jest właśnie... O! I tu jest ten sławny bazyliszek. I tu ratusz, i tu stare kamieniczki na nowo. I jedziemy dalej. Jedziemy pociągiem. Pociąg stanął na stacji Bieniów. Będzie stał. Tu nasze rowery. <laughs> A tam, jak tam było na wycieczce? Fajna wycieczka?
Ten.
No, gites.
Gites. No.
Ach.
Trochę się szczaskałam, ale dobrze.
Pokaż te, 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 drugą stronę pokaż.
No gites.
O, jak widać. Oho.
A.
Ale się strzaskałaś.
No.
To jutro gdzie jedziemy?
Do Pompowa.
<laughs> Do Łuszkowa.
Jutro odpoczywamy.
E, tam będziesz
Jutro lajcikowo. Na Ochle i z powrotem.
Na Ochle? A może i na Ochle. Oho. Nie wyspaliśmy się. O! Rusza pociąg.
Ruszamy.
O! Opa. <laughs> Rusza, bo już się drzewa zaczynają. Drzewa zaczynają się ruszać. I odjeżdżamy ze stacji Bieniów.
To możemy na dziesięć minut spać, nawet dziesięć piętnaście, nie?
Mm. Idziemy. <clears throat> I gdzieś tak za około ósmej. Nie, około ósmej. Około dziewiątej będziemy na miejscu, nie?
Może tam lepsze widoki będą.
Tam masz rzepak.
O, rzepak jest. Rzepak jest.
Był. A nie, jest.
Jest, jest, widać. Jakbym musiał tak. O, widać rzepak. O, widać rzepak. A tu facet pilnuje rzepaku. A tam na, następny rzepak jest. No i tak będziemy się kulać
Rzepakowo do samej zielonej.
przez Rzepakowo do samej Zielonej Góry. Aby nam się jakoś.